Cześć, ja nazywam się Dante i witam Was w 5 ciekawostkach o pierwszej generacji Pokemonów, których prawdopodobnie nie wiedzieliście. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. W Cinnabar Island możemy wymienić naszego Raichu na Electrode. Jeśli się na to zdecydujemy, po otrzymaniu Electrode, osoba, z którą się wymienialiśmy, poinformuje nas, że Raichu ewoluował. W tym momencie wielu fanów może się dziwić. Przecież Raichu nie ewoluuje w pierwszej generacji, ani w żadnej innej. Więc jak to się stało, że w Pokemon Red i Blue Raichu ewoluuje? Jest to błąd stworzony przez osoby odpowiedzialne za angielską wersję Pokemon. W japońskiej wersji Pokemon Red i Green również wymienialiśmy Raichu na Electrode, ale po wymianie osoba, która otrzymała Raichu, nic nie wspominała o ewolucji, tylko nam dziękowała za wymianę. Natomiast w wersji niebieskiej wymienialiśmy Kadabrę, który jest znany z tego, że po wymianie ewoluuje w swoją większą wersję Alakazama. Nintendo of America musiało przez przypadek wymieszać japońskie wersje Red i Green z wersją Blue i dlatego w wersji angielskiej Raichu ewoluuje zamiast Kadabry. W pierwszej generacji poza Arcticosem, Zapdosem, Moltresem, Mew i Mewtwo miał pojawić się jeszcze jeden legendarny Pokemon. W anime z 1999 w centrum Pokemon możemy zobaczyć tablicę z trzema legendarnymi Pokemonami i jednym dotąd nieznanym nam Pokestworkiem. Plotki donoszą, że miał to być Arcanine lub jego ewentualna ewolucja. W Pokemon Red, Green, Blue i Yellow, aby dostać się na szczyt wieży w Lavender Town, musimy walczyć z duchem Marowaka. Ale przed tym musimy zdobyć przedmiot Silph Scope, który umożliwi nam zadawanie obrażeń duchowi. Aby otrzymać owy przedmiot, musimy udać się do bazy zespołu R i pokonać ich przywódcę, Giovanniego. Ale jeśli nie chce nam się walczyć z całym zespołem R i ich przywódcą, możemy wykorzystać ciekawy glitch. Podczas walki z Ghostem możemy użyć przedmiotu Pokédoll, który z niewiadomych przyczyn kończy walkę i umożliwia nam wejście na samą górę wieży w Lavender Town. We wszystkich czterech grach Pokemon na klasycznego Game Boya, poza nami, naszym rywalem, niektórymi liderami sal oraz elitarną czwórką, jest jeszcze jeden trener, który używa 6 Pokemonów w walce. Owym trenerem jest jeden z rybaków. Jego wszystkie 6 Pokemonów to Magikarpie.
Niektóre imiona Pokemonów zostały zmienione względem wersji alfa gry. Na przykład w bardzo wczesnej fazie tworzenia wersji angielskiej gry Gyarados miał nazywać się Skullkraken. Ale ze względu na limit 10 liter w imieniu Pokemona niestety się nie zmieściło i zostało zmienione. Ale Gyarados nie jest jedynym Pokemonem, którego imię zostało zmienione. Na początku Gastly, Haunter i Gengar mieli nazywać się Spirit, Specter, Phantom. Tangela miała nazywać się Meduza, a Lapras miał nazywać się Ness, nawiązując do szkockiej legendy o potworze z Loch Ness. To było 5 ciekawostek o pierwszej generacji Pokemon. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja się z Wami żegnam, z tej strony Dante, cześć!